Miarę kąta wyrażoną w stopniach mamy zapisać za pomocą minut i sekund. Zacznijmy może od tego, że jeden stopień traktujemy tak jak jedną godzinę na zegarku, a jedna godzina to jest 60 minut. Czyli przez analogię widzimy, że jeden stopień odpowiada 60 minutom. Jeśli jeden stopień to jest 60 minut, a jedna minuta to 60 sekund, no to prosty wniosek jest taki, że jeden stopień to 3600 sekund. Sekundy oznaczamy takimi dwoma kreseczkami, minuty jedną kreseczką. Spróbujmy więc teraz przeliczyć taki przykład. 41 setnych stopnia mamy przeliczyć na minuty i sekundy. Zapiszmy tę liczbę w taki sposób. Jest to 0,41 razy 1 stopień. To jest tyle samo, co 0,41 stopnia, prawda? I teraz zobaczcie. W miejsce jednego stopnia wstawiam 60 minut. Mnożymy tę liczbę na kalkulatorze. Otrzymujemy 0,41 razy 60, to się równa 24,6 minuty. 24,6 minuty. Ale my chcemy tą liczbę wyrazić jednocześnie w minutach i w sekundach. Otóż sekundy będą się kryły w liczbie, która znajduje się po przecinku. Czyli tą liczbę możemy rozpisać w taki sposób. 24,6 minuty to 24 minuty plus 0,6 minuty. To się równa 24 minuty plus 0,6 i teraz uwaga, w miejsce jednej minuty, bo tutaj mamy jedną minutę, może ją nawet zapiszę, 0,6 razy 1 minuta to jest 0,6 minuty. Wiemy, że jedna minuta to 60 sekund, więc mamy 24 minuty plus 0,6 razy i w miejsce jednej minuty wstawiam 60 sekund. Tutaj, jeśli potrzebujecie, to dopiszcie sobie, że jedna minuta to 60 sekund, tak jak na zegarku. Co otrzymamy? 24 minuty, 0,6 razy 60 to jest 36 sekund. No i mamy gotowy wynik. 24 minuty i 36 sekund.